Wyczekiwany triumf Czarnych Koszul, trwająca niemoc Motoru Lublin, a także rozpędzony lider z Kołobrzegu. Weekendowe granie w szóstej kolejce eWinner drugiej ligi już za nami, czas więc na podsumowanie wydarzeń. Oto jak wyglądał plan szóstej kolejki eWinner drugiej ligi. Ciekawie zapowiadały się m.in. mecze Stomilu z Górnikiem, Hutnika z nowym liderem Kotwicą, Pogoni z Motorem czy też Siarki z Radunią. Kolejkę zaczęliśmy we wczesne sobotnie popołudnie we Wrocławiu, gdzie rezerwy Śląska grały z rozpędzoną i będącą w świetnych nastrojach po derbowym triumfie Olimpią Elbląg. Goście chcieli podtrzymać nastroje i zaatakowali już w czwartej minucie. Strzał Reicha został zablokowany, a po chwili poprawił go Jan Sienkiewicz i związkowcy szybko napoczęli rywala. Kolejna okazja gości po ponad kwadransie. Po centrze z rzutu rożnego do strzału doszedł Stasiak, ale dobrze w bramce zachował się Mielcarz. Rezerwy Śląska swojej szansy poszukiwały tuż przed przerwą. Przebojowo z piłką przedarł się Gryglak, nie najlepsza interwencja Witana, z czego korzysta Miłosz Kurowski i wrocławianie doprowadzają do wyrównania. Do przerwy remis, a w drugiej połowie obie drużyny dążyły do zwycięstwa. W 52 minucie przed szansą stanął Lewkot, ale zdecydowanie chybił. Natomiast w końcówce groźnie strzelał Lutostański, jednak nie zmieścił piłki pod poprzeczką. Olimpia piłkę meczową miała w doliczonym czasie. Gola na wagę 3 punktów mógł zdobyć Wojtyra, a drużynę rezerw Śląska przed utratą bramki dobrą paradą uchronił Mielcarz. Szósta kolejka rozpoczęła się od remisu. Zaglądamy na Warmię i Mazury. Tutaj będący w odmiennych nastrojach od Olimpii Stomil Olsztyn podejmował Górnika Polkowice, który po środowej porażce z Pogonią Siedlce stracił pozycję lidera. Spotkanie aktywnie rozpoczęli górnicy. W 14 minucie ich pierwsza okazja. Świetny strzał oddaje Hawes, po czym jeszcze lepszą interwencją popisał się Mądrzyk. Niespełna 10 minut później znów dobra akcja przyjezdnych, podanie Fryzowicza, a tym razem Abdallah Hawes wpisuje się na listę strzelców. Trzeci gol w tym sezonie Egipcjanina i sytuacja Stomilu znacznie trudniejsza. W pierwszej połowie olsztynianie trafili wprawdzie do siatki rywali, ale po centrze Shibaty z rzutu wolnego na spalonym znajdował się Kurbiel. W drugiej połowie odważniej do ataku ruszył Stomil. W 55 minucie dobry strzał Shibaty, po którym zmuszony do wysiłku został Niezgoda. Chwilę później po centrze z rzutu rożnego szansę miał Żwir, jednak kapitan gospodarzy nieczysto trafił w piłkę. Podkręca tempo Stomil i w efekcie w polu karnym sfaulowany został Wójcik i gospodarze będą mieli jedenastkę. Rzut karny na gola zamienia niezawodny Jakub Tecław i w Olsztynie mamy już 1-1. Stomilowcy rozochoceni chcą kolejnych goli. Po ponad godzinie mogło być już 2-1. Okazję miał niezwykle widoczny tego popołudnia Wójcik, jednak Niezgoda do spółki z poprzeczką uratował górników. W końcówce spotkania jeszcze raz w ataku Stomil. Kolejne starcie w polu karnym, tym razem między Tecławem a Baranowskim i olsztynianie mają drugi w tym meczu rzut karny. Jedenastkę na gola ponownie zamienia Tecław i w drugiej połowie Stomil odwrócił wynik na swoją korzyść. Goście już nie zdążyli odpowiedzieć i Stomil wygrywa z Górnikiem 2-1 po golach z rzutów karnych. Warto dodać, że olsztynianie łącznie w trzech domowych meczach mieli już 6 jedenastek.
W ostatniej z sobotnich gier jesteśmy po raz drugi w tym tygodniu w Tarnobrzegu. Po bezbramkowym remisie z GKS-em Jastrzębie, tym razem Siarka chciała odnieść zwycięstwo w starciu z Radunią Stężyca, czyli ekipą, której ostatnio udało się przełamać. Na pierwszą wartą odnotowania okazję trzeba było czekać do 37 minuty. Wówczas po podaniu Dei sporo przestrzeni miał Radosław Stępień, zawodnik Raduni zdecydował się na strzał i zrobił to niezwykle precyzyjnie. Potwierdza swoją wysoką skuteczność na początku sezonu Stępień i Siarka musi odrabiać straty. Gospodarze mogli to zrobić bardzo szybko. 120 sekund po straconej bramce naciskany Tułowiecki źle wybił piłkę. Z braku bramkarza chce skorzystać Lewicki, jednak jego strzał zatrzymuje się na słupku. Szczęście było po stronie Raduni, dlatego też gospodarze w drugiej połowie muszą kontynuować poszukiwania wyrównującej bramki. Najpierw w 48 minucie celnym strzałem Tułowieckiego sprawdził Chryńczar, a chwilę później potężnie, lecz obok słupka uderzał Kaliniec. W 57 minucie kolejna akcja Siarki. Po wrzutce Kwaśniewskiego piłka ostatecznie dociera do Chrinczara. Strzał Słowaka i po raz drugi w tym meczu słupek uratował Radunię. 8 minut później jeszcze raz centrował Kwaśniewski, ale i tym razem zabrakło skutecznego zamknięcia. Niewykorzystane sytuacje się mszczą i tak też było tym razem. W doliczonym czasie na uwolnienie zagrywa Łuczak, po chwili na czystą pozycję wychodzi Janusz Surdykowski i doświadczony snajper delikatną podcinką pieczętuje triumf swojej drużyny. W drugiej połowie, w której atakowała Siarka, gola strzeliła Radunia. Drużyna z Kaszub odnosi drugie zwycięstwo z rzędu, zachowując pierwsze w sezonie czyste konto. Pozostałe spotkania zaplanowane zostały na niedzielę. W samo południe Znicz trzeciego domowego zwycięstwa poszukiwał w meczu z Garbarnią Kraków. Pierwsza część należała do gospodarzy. Już w szóstej minucie po centrze Moskwika z rzutu rożnego świetnie w polu karnym odnalazł się Maciej Firlej i bramkostrzelny na początku tego sezonu snajper otworzył wynik spotkania. Po ponad kwadransie mogło być już 2-0. Po przebojowej akcji strzał oddał Grudziński, ale zabrakło mu lepiej skalibrowanego celownika. 10 minut później znów w natarciu Znicz. W pole karne wpada Shuma Nagamatsu i oddaje efektowny strzał z woleja. Bez szans był Kozioł i gospodarze wyszli na dwubramkowe prowadzenie. W drugiej połowie obudziła się Garbarnia. Najpierw niewiele obok słupka piłkę posyła Purcha, a w tym przypadku doszło do kontaktu w polu karnym, które arbiter zakwalifikował jako faul. Jedenastkę na gola strzałem w środek bramki zamienia Bartłomiej Purcha i brązowi odzyskali nadzieję na wywiezienie z Pruszkowa przynajmniej punktu. Nadzieje te mogły się ziścić w doliczonym czasie, jednak główkę Żaka doskonale powstrzymał Misztal, ratując 3 punkty swojej drużynie. Znicz w trzecim domowym spotkaniu odnosi trzecie zwycięstwo. Czas spojrzeć, jak w minionej kolejce poradziła sobie druga z krakowskich drużyn. Nieobliczalny na początku tego sezonu Hutnik gościł nowego lidera eWinner drugiej ligi Kotwicę Kołobrzeg. Przyjezdni od pierwszych minut zamierzali narzucić swoje warunki gry. W piątej minucie po strzale Łysiaka po raz pierwszy do interwencji zmuszony został Szewczyk. Po ponad kwadransie młody bramkarz Hutnika nie miał już jednak szans, gdy taką główką popisał się Dominik Chromiński i pomocnik Kotwicy w drugim kolejnym meczu mógł cieszyć się z gola.
Przyjezdni na prowadzeniu, a już 4 minuty później przeprowadzili oni kolejną składną akcję, po której piłkę wyłożył Sadzawicki, a formalności strzałem do pustej bramki dopełnił Paweł Łysiak. Mimo dwóch otrzymanych ciosów Hutnik się nie podłamał. W 37 minucie sprytnie za plecy obrońców gości podaje Świątek, a na piłkę czekał Mark Asignori, nie zmarnował swojej szansy. Hutnik strzela gola kontaktowego, ale wątpliwości co do wyższości w tym meczu Kotwicy zostały szybko rozwiane. W 40 minucie po wrzutce z rzutu wolnego efektowny strzał głową oddał Damian Kostkowski i było 3-1. A chwilę później szybki wypad przyjezdnych po podaniu Łysiaka precyzyjnym uderzeniem wykończył Grzegorz Goncerz. Przepraszający gest Goncerza po tym golu na 4-1, gdyż snajper ten swoje pierwsze piłkarskie kroki stawiał właśnie w Hutniku. Gospodarze na łopatkach, a ich plany odrabiania strat w drugiej połowie legły w gruzach w 48 minucie, kiedy to drugą żółtą kartkę obejrzał Krzysztof Iwanicki i Hutnicy przez praktycznie całą drugą odsłonę musieli grać w osłabieniu. Kolejnych goli szukała drużyna Marcina Płuski. Najpierw widzimy niecelny strzał Łysiaka, a następnie po próbie Cywińskiego świetną paradę Szewczyka. Kotwica nie spuszczała nogi z gazu i kropkę nad i postawiła w 71 minucie, gdy kolejną asystę na swoje konto zapisał Łysiak, a pierwszego gola w barwach Beniaminka zanotował Kamil Kort. Nokaut na suchych stawach i niezatrzymujący się lider z Kołobrzegu rozbił Hutnika aż 5-1. Równolegle z meczem na suchych stawach grano również we Wronkach, gdzie doszło do rywalizacji drużyn szukających pierwszego ligowego zwycięstwa rezerw Lecha z Polonią Warszawa. Od początku spotkania zaznaczała się przewaga czarnych koszul. W 14 minucie niezły, choć niecelny strzał oddał Koton. Kolejna próba 6 minut później. Po centrze Pazia główkuje Fidziukiewicz, poprzeczka, a dobitka Kluski okazuje się niecelna. Zmarnowana wyśmienita okazja, a następna nadeszła tuż przed upływem pół godziny. Po kolejnej wrzutce Pazia znów strzał głową oddał Michał Fidziukiewicz i tym razem piłka wpadła już do siatki. Trzeci gol w tym sezonie tego zawodnika i Polonia wreszcie dopięła swego. Radość nie trwała jednak długo. 120 sekund po golu błąd w defensywie popełnia Majsterek, co bezwzględnie wykorzystuje Filip Wilak i Kolejorz po prezencie od gości wyrównał. W pierwszej połowie widzimy jeszcze ten celny strzał Piątka, ale po 45 minutach na tablicy widniał remis 1-1. W drugiej połowie nieoczekiwanie to gospodarze mogli wyjść na prowadzenie, ale ta próba Palacza trafiła tylko w słupek. Kilka minut później po groźnej centrze z rzutu rożnego strzelał Fadecki, a świetnie w bramce spisał się Bąkowski. Polonia do końca dąży do zwycięstwa. W 85 minucie po rajdzie Pieńkowskiego przytomne podanie do Krystiana Pieczary, a ten z dużym spokojem i precyzją trafia do siatki. Akcja rezerwowych przynosi upragnionego gola na 2-1. Co więcej, już w doliczonym czasie widzimy jeszcze kontrę polonistów. Bajdur wypuszcza Mateusza Michalskiego, a ten pieczętuje wygraną swojej drużyny. Upragnione pierwsze zwycięstwo Polonii w tym sezonie staje się faktem, a bohaterem gości zostają zawodnicy wpuszczeni z ławki rezerwowych.
Z Wronek wędrujemy do Siedlec. Tutaj podbudowana środowym zwycięstwem Pogoń grała z niespodziewanie zamykającym ligową stawkę Motorem Lublin. W 30 minucie to Siedlczanie oddali celny strzał, gdy Demianiuk trafił w dobrze ustawionego Budzyńskiego. 9 minut później po wyrzucie z autu w szesnastce przedarł się Michał Żebrakowski. Nieco szczęśliwie zrobił to napastnik gości i po chwili piłka wpadła do siatki. Można powiedzieć, że siłą woli zdobył tę bramkę snajper Motoru, ale najważniejszy był efekt. W drugiej połowie ponawiają natarcie przyjezdni. Po podaniu Króla w dogodnej sytuacji znalazł się Żebrakowski, jednak nie udało mu się zwieść Kikolskiego i nie wykorzystał szansy na dublet. Motor kontrolował wydarzenia na murawie aż do 79 minuty. Wtedy rzut wolny tuż zza pola karnego mają pogoniści. Ze stojącej piłki przymierzył Maciej Wichtowski. Piłka po odbiciu od słupka wylądowała w bramce. Bramkostrzelny na początku sezonu jest ten środkowy obrońca i w Siedlcach było 1-1. Już 4 minuty później Pogoń poszła za ciosem po tym, jak dobrze przechwycił piłkę Cezary Bujalski wpadł w pole karne i oddał świetny strzał. W taki sposób wychowanek Siedlczan strzelił swojego drugiego gola w sezonie i dał ogromną radość miejscowej publiczności. Motor ponownie musi przełknąć gorzką pigułkę, a Pogoń kończy wymagający tydzień zwycięstwem. Po Siedlcach zaglądamy na teren Spadkowicza. GKS Jastrzębie podejmował dobrze spisujący się na początku tego sezonu KKS Kalisz. Spotkanie miało mocne otwarcie już w 7 minucie, gdy wychodzącego na dobrą pozycję Borunia powstrzymał Daniel Kamiński, za co obejrzał czerwony kartonik i KKS-iacy przez praktycznie całe spotkanie będą musieli grać w osłabieniu. GKS przewagę liczebną spróbował wykorzystać pod koniec pierwszej części. Dwie okazje do zdobycia bramki miał Stanclik. Pierwszy jego strzał trafił w boczną siatkę, z kolei po drugim doskonale interweniował Krakowiak. Na początku drugiej części nieco niespodziewanie zaatakowali Kaliszanie. W polu karnym zahaczony został Piotr Giel, za co sędzia podyktował jedenastkę. Rzut karny na gola, tradycyjnie zachowując zimną krew, zamienił Nestor Gordillo i to grający w dziesiątkę Kaliszanie wyszli na prowadzenie. Na odpowiedź gospodarzy trzeba było czekać zaledwie kilkadziesiąt sekund. Po centrze z rzutu rożnego do przedłużanej piłki dopadł Szymon Gołuch i błyskawicznie wyrównał stan rywalizacji. GKS zamierzał pójść po pełną pulę. W 69 minucie celny strzał oddał Lech, a dobitka Stanclika poszybowała ponad bramką. Wymarzona okazja dla gospodarzy nadeszła jednak w końcówce, po tym jak uderzenie Pryki ręką zablokował Smajdor i sędzia po raz drugi w tym meczu wskazał na 11 metr. Wykonawcą tego stałego fragmentu gry był Daniel Stanclik i zawodnik Spadkowicza zmarnował tę okazję. Bohaterem KKS-u Maciej Krakowiak, który po raz kolejny w tym sezonie broni jedenastkę. Finalnie GKS Jastrzębie dzieli się punktami z KKS-em. Ostatni mecz tej kolejki rozegrano w Puławach. Wisła po ostatniej porażce w Kołobrzegu chciała wrócić do zwycięskiej serii, zaczynając od wygrania z Beniaminkiem rezerwami Zagłębia Lubin. Obie ekipy od początku usposobione były ofensywnie. W pierwszym kwadransie gospodarzy postraszył Hinokio, ale piłka po rykoszecie minęła bramkę. Z kolei w 21 minucie z kontrą wyszli Puławianie. Ed Nilsson w tempo podał do Mateusza Klichowicza, a ten wykorzystał swoją szybkość i strzelił swojego pierwszego gola w barwach Wisły.
Odpowiedź miedziowych nadeszła kilkanaście minut później. W 35 minucie piłka po serii prób ostatecznie spadła na nogę Bartłomieja Kłudki, a ten niezwykle skuteczny na początku sezonu prawy obrońca nie pomylił się i tym razem. Po chwili mogło być już nawet 2-1 dla gości, ale w tym przypadku debiutującego w bramce Wisły Alberta Posiadałę po strzale Pieńki uratował słupek. Przed przerwą młody golkiper musiał także wykazać umiejętności i odbił nogami to uderzenie Ratajczyka. W drugiej połowie widać było, że obie ekipy interesuje pełna pula. W 56 minucie Matysa celnym strzałem sprawdził Ednilson, natomiast po drugiej stronie w tej sytuacji Adamskiego zahaczył Majewski i arbiter podyktował rzut karny. Do piłki ustawionej na 11 metrze podszedł sam poszkodowany i pewnym strzałem w okienko dał prowadzenie swojej drużynie. Kilka chwil później po faulu na Pieńce w pozornie niegroźnej sytuacji gościom został przyznany drugi rzut karny. Druga odsłona starcia Posiadały z Adamskim i tym razem zwycięsko z niej wyszedł bramkarz Wisły, który obronił także dobitkę. Parady te podtrzymały szanse Wiślaków na korzystny wynik. W czwartej doliczonej minucie wydawało się, że gospodarze dopną swego, ale to trafienie Paluchowskiego nie zostało uznane. Rezerwy Zagłębia wygrywają w Puławach i zgarniają pierwsze w tym sezonie wyjazdowe punkty. Podsumujmy wszystkie rezultaty szóstej kolejki. Ta seria gier należała do gości, którzy wygrywali aż czterokrotnie. Z kompletu punktów w delegacjach cieszyły się Polonia, Kotwica, Radunia oraz rezerwy Zagłębia. Do remisów doszło we Wrocławiu i Jastrzębiu-Zdroju, natomiast u siebie 3 punkty dopisały Znicz, Pogoń, a także Stomil. W tabeli na pozycji lidera umocniła się Kotwica, która ma 6 punktów przewagi nad znajdującymi się za jej plecami Górnikiem oraz Zniczem. Drugoligowa tabela jest niezwykle spłaszczona, a drużyny od 4 do 9 miejsca mają po 9 punktów. W strefie spadkowej po tej kolejce znajdują się rezerwy Śląska, Siarka, drugi zespół Lecha oraz niezmiennie zamykający stawkę Motor. Jeszcze rzut oka na klasyfikację strzelców. Do mających na swoich kontach 5 goli Stępnia, Retlewskiego oraz Świątka po tej kolejce dołączyli Grzegorz Goncerz oraz Jakub Tecław. W następnej kolejce również nie powinno brakować emocji. Siódma seria gier eWinner drugiej ligi przyniesie mecze Kotwicy z Siarką, Polonii z Wisłą czy też Motoru ze Stomilem. Dziękujemy, że byliście z nami. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi produkcjami. Do zobaczenia!